Konie zimnokrwiste. Ogier Don't Worry Van de Lucky Farm, przez właściciela nazywany Lucky. Hodowca Jarosław Bołoz, województwo dolnośląskie. Idziemy na wybieg. Ogier jest przedstawicielem rasy zimnokrwistej belgijskiej. Musimy jeszcze przejść przez pastuch elektryczny i jesteśmy na miejscu. Ogier ma osiemdziesiąt trzy punkty bonitacyjne. I poszedł. Koń belgijski jest najstarszą rasą zimnokrwistą. Wyhodowany w Belgii w wyniku krzyżowania miejscowych dawnych koni rycerskich z innymi rasami. Były uzyskane z tych kojarzeń trzy typy tego zwierzęcia, a od tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku uznano je za jedną rasę. Jest to jedna z najpopularniejszych ras koni na świecie, charakteryzuje się niezwykłą siłą i dużą łagodnością. W przeszłości były wykorzystywane jako konie transportowe. Ta rasa osiąga do stu siedemdziesięciu centymetrów wysokości, Lucky ma sto sześćdziesiąt cztery centymetry. Ich masa waha się od siedmiuset pięćdziesięciu kilogramów do tysiąca dwustu kilogramów. W gospodarstwie są trzy ogiery, dwanaście klaczy ze źrebakami i trzy wałachy pracujące w lesie. Lucky na dzisiaj już się nabiegał, wraca do stajni. Ogier Bello. Bello idzie na inny wybieg, ponieważ z tamtego potrafi wyjść, a ten ma znacznie silniejszy płot. Ten ogier to polski koń zimnokrwisty P K Z. Jego maść to brudny kasztan. Uzyskał osiemdziesiąt trzy punkty bonitacyjne. P K Z-y w porównaniu z innymi końmi zimnokrwistymi są małych lub średnich wymiarów. Genetycznie podobne są do konia ardeńskiego, w którym były uszlachetniane. Ta rasa wyhodowana została w dziewiętnastym wieku z rodzimego materiału, to jest małych koni roboczych, krzyżowanymi z importowanymi końmi głównie z Francji, Belgii i Niemiec. Cały czas podchodzi do furtki, jakby chciał już wracać. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku została wydana pierwsza księga stadna.
I chyba ulubiona część pobytu na wybiegu tego konia – powrót. Paris jest ardenem polskim, ma pięć lat i zdobył osiemdziesiąt dwa punkty bonitacyjne. Ojcem tego gniadego ogiera jest Apollo de Mair, a matką Pedycja Ponestor.
Jeszcze, może, może jeszcze raz. Rusz.
Konie ardeńskie wyhodowane zostały w górzystym rejonie Ardenów między Francją a Belgią. Prawdopodobnie była to jedna z pierwszych ras koni zimnokrwistych. Ponoć ich przodkami były konie sprowadzone z północy przez legionistów rzymskich. Charakterystyka rasy. Głowa stosunkowo niewielka, o prostym profilu. Gruba szyja z obfitą grzywą. Kończyny mocne i krótkie, ozdobione szczotkami pęcinowymi. Głęboka klatka piersiowa. Są niebywale wytrzymałe, doskonale wykorzystują paszę, mają bardzo łagodny charakter. Stado klaczy ze źrebakami. Na dużej zadrzewionej łące przebywa stado z przychówkiem. Jest tu dwanaście klaczy.
Takie wysokie na nogach, nie, nie, to jest shajer.
Są tu ardeny, P K Z i perszerony.
Angielska rasa. Takie wysokie na nogach to i też duże konie, większe konie świata. Takie wysokie na nogach to i też duże konie, większe konie świata.
Klacze są na ogół bardzo dobrymi matkami. Każdy źrebak podąża za swoją matką i nie spuszcza jej z zasięgu wzroku.
Ciąża trwa u koni zimnokrwistych od trzystu trzydziestu dwóch dni do trzystu czterdziestu pięciu dni. Na świat przychodzi przeważnie jedno źrebię. Kobyły w ciąży mogą być nieufne i nerwowe. Potomstwo przychodzi najczęściej na świat późną zimą albo na początku wiosny. Takie maluchy są najmocniejsze. Około jeden procent źrebnych klaczy rodzi bliźnięta. Klacze przeważnie mają rój późną jesienią i zimą.
Jakby tak szły w bagnie, też bym ją tu nagrywał.
Jedna klacz się spłoszyła i odchodzi ze źrebakiem. Reszta stada spokojnie się nadal pasie. Bardzo troskliwą matką jest klacz Diana, jest to koń P K Z. Źrebie trzyma się blisko swojej matki. Źrebak śpi w wysokiej trawie, a matka jego cały czas nad nim czuwa. Powracająca klacz ze źrebakiem to Bella, jej matką była polska klacz zimnokrwista, a ojcem shajer. Bella to koń, który ma lipcówkę, czyli zaatakowały go muchówki. Takie zwierzęta odczuwają świąd i zaczynają się ocierać o różnego rodzaju gałęzie, często wycierając sierść, tak jak jest to tutaj. Koń jest smarowany preparatami odstraszającymi owady. Te dwie siwe klacze to perszerony, Promisse i Violette. Każda z nich ma przychówek. Perszerony, rasa koni zimnokrwistych, wywodząca się z rejonu La Perche we Francji, powstała w wyniku krzyżowania lokalnych ras koni z innymi rasami zimnokrwistymi. Stado powoli kieruje się na drugi koniec łąki. Konie to zwierzęta stadne, nie lubią pozostawiać same. Wszystkie razem idą w jednym kierunku, za przewodniczką stada.
Ja to tej drodze nawet się możemy puścić.
Konie zrobiły krótki przystanek. I chyba najpiękniejsza scena, jaką udało mi się do tej pory nagrać, biegnące stado.
Podobają Ci się filmy na tym kanale? Wspomóż ich realizację, wpłacając niewielką kwotę na patronite kropka p l.